Hej, cześć, witajcie, jestem Mruwa, a to jest pierwszy odcinek z poradników. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, teraz postaram się nagrywać co najmniej jeden odcinek tygodniowo. No, pewnie będzie to w większych ilościach, ale co najmniej jeden odcinek tygodniowo. I dzisiaj zajmiemy się budową golemiarki, która będzie działała od wersji 1.14 w górę, czyli 1.14, 1.14.1, 1.14.2, 1.15 i tak dalej. Czyli na wszystkich nowszych wersjach. I do tego będzie nam potrzebne dwie skrzynki, no, dużo jakiegokolwiek czegoś do budowania, co się nie pali, to jest ważne, żeby ten blok się nie palił. W moim przypadku będą to kamienne cegły, dwa wiadra, dużo jakichś kamiennych płytek, czy jakichś innych płytek też, które się nie palą, no pół płytek, 9 tabliczek, jedno wiadro lawy, 3 łóżka, 3 jajka osadnika. No akurat na survivalu jak się buduje, to trzeba je jakoś sprowadzić po prostu villagerów z wioski. Tak samo w przypadku zombiaka, jeden będzie potrzebny, dwa lepkie pistony, 7 szkła, 3 lumy, jeden kompostownik, dużo szyb, 4 nazwane znaczniki, ważne, żeby były nazwane, jeden detektor światła i jeden obserwator. Ok. A i jeszcze zapomniałem powiedzieć, jeszcze będzie nam potrzebne 9 tych lejów. Tak, to zaczynamy od postawienia skrzynek. Najlepiej, żeby była podwójna, może być też pojedyncza. Jednak 10 będzie potrzebne. Sorry za tą pomyłkę. Teraz ciągniemy to tutaj. I tworzymy tutaj takie coś 9 na... no 3 na 3. Tutaj będzie 9 ich postawionych, jeden tutaj tak poza tym jakby kwadratem. I wszystkie te muszą być skierowane do siebie, żeby było wszystko łącznie skierowane tymi tutaj cypelkami do skrzynki. Jeśli mamy to zrobione, budujemy z bloku jakiegokolwiek, który się nie pali, 24 kratki w górę. Po prostu taką tubę. Kiedy już taką tubę macie zbudowaną, która jest 24 kratki w górę, no po prostu 24 kratki wysokości mam, to schodzicie tutaj na dół i teraz będą wam potrzebne tabliczki. Na drugiej wysokości, czyli tutaj kładziecie te tabliczki, no.
Może być coś na nich napisane, nie musi. I wylewać tutaj na środku lawę. Czekajcie. Na środku lawę. Jedna powinna wystarczyć. Wtedy się ładnie rozlewa. Możecie iść na górę. I teraz budujemy 7 kratek tam, w tamtą stronę. No po prostu, no 8 kratek, taki mostek. To raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz po prostu jedną do góry i tutaj 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I znowu tutaj to samo, też 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No okej, kiedy już coś takiego macie, musicie to pogrubić o tyle, no tutaj o jedną w tą stronę i o jedną w tą stronę musicie to pogrubić. Okej, kiedy już macie to pogrubione i wygląda to właśnie tak, jak tutaj mam, to bierzecie półpłytki i obudowywujecie tutaj to dookoła. Wszędzie dookoła musi to być obudowane. No oprócz tutaj. Po prostu hop. Właśnie tak jak tutaj mam zrobione. Jeśli macie i to jest obudowane tak jak u mnie z dwóch stron, to postawiacie na tym szkło. I zaczynamy tym razem odtąd i to ma być na wysokości 3 kratek. I to musi być całe tak obudowane na tych półpłytkach. 3 kratki w górę. Ok, jeśli macie tak to obudowane jak ja tutaj mam, całe ze szkła, to szkło już wam nie będzie potrzebne. Nie wiem, ile tutaj zeszło tak samo bloków i półpłytek, niestety tego nie wiem, nie liczyłem, ale inne bloki to są w ilościach, których wam pokazałem. Teraz wylewamy tutaj wodę, te dwa wiadra, i wiadro też już wam nie będzie potrzebne. I jeśli wszystko dobrze poszło, ta woda powinna właśnie tak jak u mnie tutaj, o, nie spływać tutaj do tej dziury, tylko się kończyć idealnie tu, gdzie się kończy szkło. Jeśli to zrobiliście, możecie tutaj nad wodą, no są nie nad wodą, nad tymi półpłytkami, które są za wodą, budujecie coś takiego, no, w takim kształcie, jak mam tutaj. No, nie wiem, czego to jest dokładnie kształt, no ale taki to jest, no po prostu kształt, no jeny. Teraz postawiacie tu i tutaj pistony, lepkie.
I szkło. Musi być jedno tutaj i jedno tutaj. Muszą być tak na zmianę, no, że jedno będzie dalej od pistona, drugie będzie przyczepione do pistona. Obojętnie po jakiej stronie to będzie. Może być też tak, może być tak, ale ważne, żeby jedno zawsze było oddalone o jedno od pistona, a drugie przyczepione do pistona. Teraz postawiacie detektor światła. Nie zmieniacie tutaj na noc, tylko po prostu zostawiacie taki, jaki jest i na nim postawiacie obserwer. Tak, żeby ta strzałka tutaj była skierowana do góry, do pistona. Jeśli tak jest, to wszystko macie dobrze. I teraz budujecie odtąd raz, dwa. A sorry, pomyliłem się, odtąd raz, dwa. No w sumie trzy. Postawiacie tutaj łóżko. Tutaj kompostownik. Potem tutaj też szkło postawiacie od tego łóżka, nie na poduszce, tylko tutaj od tych nóżek, jak, no nie nóżek, tylko tej kołdry. Po tej stronie też. Tutaj kolejne łóżko trzeba postawić, żeby też tak latały właśnie. W ten sposób, jak tutaj jest, jak ja tutaj mam. Teraz postawiacie krosno, czyli loom, na tej kołdrze. Nie może to być tutaj na poduszce. I postawiacie tak, żeby to tutaj było skierowane do poduszki, jakby te linki takie. Może być też jakiekolwiek inne narzędzie pracy, ale teraz mówię, że to działa najlepiej. Teraz musicie sobie dostarczyć villagerów tutaj. No. A, sorry. Na poduszki. Na każdym łóżku ma być jeden villager. Jakich macie. Musicie ich sprowadzić na survivalu oczywiście. Jakoś wagonikiem czy łódką, w jakikolwiek sposób musicie ich sprowadzić i potem musicie ich nazwać. A tutaj do tego kompostownika wkładacie zombiaka. No. Łatwy. Wkładacie zombiaka, którego też musicie nazwać. I nie wiem, musicie go dostarczyć jakimś wagonikiem, czy w jakikolwiek inny sposób. I w tym momencie wasza farma jest już skończona. Ona będzie działała, na początku działa wolno, bo musicie trochę poczekać, aż ona zacznie działać, tak dokładnie trzeba poczekać do nocy, a potem będzie już działała w dzień i tak dalej. Więc tutaj się zbiera, będzie się zbierało żelazo i kwiatki. Time set 1800, pokażę wam, jak to działa dokładnie teraz.
Teraz powinien wyjść stąd golem. Ej, o, i jest golem. A ten nie wiadomo czemu nie poszedł spać, tamten też nie. Ale okej, jak widzicie, tutaj golem spływa, spada na dół, się pali i wszystko, co się spali, po prostu leci tutaj. A jeśli chcecie wiedzieć, jak to tam dokładnie wszystko wygląda, możecie dać szyby, szkło w sumie, nie szyby, tylko szkło, czyli to grube, żeby zobaczyć sobie, jak wszystko tutaj działa. Jak widzicie, wszystko wpada. Taka jak ja zrobiłem, ona nie działa za szybko, ale jeśli zrobicie to samo, co ja tutaj zrobiłem, ale na wszystkie strony, czyli jeszcze w tą, w tą i w tą, będzie działało o wiele szybciej. Pokażę wam dokładnie, jak to działa. Ok, jak widzicie, to jak jest na 4, to o wiele szybciej to działa. To po prostu jest to samo, co wam pokazałem wcześniej, ale po prostu, no, powiększone. Zawsze możecie dodać temu więcej pięter, to jeszcze szybciej będzie działało. A jak jest tylko tak, jak tutaj jest na 4, jak ja mam zrobione, to to też działa bardzo szybko, bo w godzinę powinna wam się taka cała podwójna skrzynka zapełnić. No, mi się trochę zapełniło, tylko trochę stałem. No, trochę tutaj czekałem, bo nim stoicie bliżej skrzynki, tym szybciej to będzie działało. Nim dalej, tym trochę wolniej, ale zawsze jak jesteście na świecie aktywni, to i tak to będzie działało. Golemy, jak widzicie, spadają, wszystko działa. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, proszę zasubskrybować kanał i polajkować film, jeśli wam się podobał, jeśli wam pomogłem. I ogólnie na tym kanale będzie się pojawiać o wiele więcej teraz poradników, będę nagrywał poradniki dotyczące Minecrafta. No i dzięki za oglądanie, no i pa.